Giełdowe fundusze inwestycyjne, znane również jako E T F-y, to popularny sposób inwestowania na giełdzie. Wyobraź sobie kosz pełen akcji, pogrupowanych według określonego tematu lub sektora rynku. Ten kosz to E T F, który jest notowany na giełdach papierów wartościowych, tak jak akcje poszczególnych spółek. E T F-y oferują prosty i opłacalny sposób na uzyskanie ekspozycji na zdywersyfikowany portfel aktywów. Zamiast kupować akcje wielu różnych firm, możesz kupić jednostki uczestnictwa w E T F-ie, który posiada je wszystkie. Takie podejście sprawia, że inwestowanie jest bardziej dostępne i łatwiejsze w zarządzaniu, zwłaszcza dla początkujących. Niezależnie od tego, czy interesują Cię giganci technologiczni, rynki wschodzące, czy inwestycje zrównoważone, prawdopodobnie istnieje E T F, który odpowiada Twoim celom inwestycyjnym.
Jedną z kluczowych zalet E T F-ów jest ich wbudowana dywersyfikacja. Dywersyfikacja oznacza nie wkładanie wszystkich jajek do jednego koszyka. Zamiast inwestować dużo w jedną akcję, rozkładasz ryzyko na wiele aktywów. E T F-y z natury oferują taką dywersyfikację, ponieważ zawierają zbiór aktywów. Takie rozproszenie zmniejsza wpływ wyników jednej spółki na ogólną wartość inwestycji. Na przykład, jeśli jedna firma w E T F-ie technologicznym napotka na problem, jej wpływ na ogólną wartość E T F-u jest minimalizowany przez wyniki innych firm w funduszu. Taka dywersyfikacja pomaga zmniejszyć ryzyko i potencjalnie zwiększyć zyski w dłuższej perspektywie. E T F-y słyną z niskich kosztów w porównaniu z tradycyjnymi funduszami inwestycyjnymi. Dzięki temu są one bardziej dostępne dla szerokiego grona inwestorów. Ta opłacalność wynika z ich pasywnego stylu zarządzania, który minimalizuje konieczność częstych transakcji. W przeciwieństwie do funduszy zarządzanych aktywnie, gdzie zarządzający portfelem stale kupują i sprzedają aktywa, E T F-y zazwyczaj śledzą określony indeks rynkowy, co upraszcza proces inwestycyjny. Takie pasywne podejście skutkuje niższymi opłatami za zarządzanie, co może znacząco wpłynąć na długoterminowe zyski. Niższe koszty oznaczają, że więcej Twoich pieniędzy pracuje na Ciebie. Wskaźnik kosztów całkowitych T E R, kluczowa miara porównująca koszty E T F-ów, reprezentuje roczny procent potrącany z inwestycji na pokrycie kosztów zarządzania. Im niższy T R, tym lepiej dla inwestora. Wybierając E T F-y o niskim wskaźniku T R, zachowujesz większą część swoich zysków z inwestycji i maksymalizujesz potencjalne zyski w czasie. To kluczowy element strategii długoterminowego inwestowania. To skupienie się na efektywności kosztowej sprawia, że E T F-y są atrakcyjną opcją zarówno dla początkujących, jak i doświadczonych inwestorów. Dzięki temu każdy może czerpać korzyści z inwestowania w E T F-y niezależnie od poziomu doświadczenia.
E T F-y oferują inwestorom wysoki stopień elastyczności i dostępności. Są notowane na głównych giełdach papierów wartościowych, tak jak akcje indywidualne, co pozwala na ich kupowanie i sprzedawanie przez cały dzień handlowy. Ta możliwość handlu w ciągu dnia zapewnia płynność i wygodę, umożliwiając dostosowanie portfela w odpowiedzi na zmiany na rynku. Co więcej, E T F-y zazwyczaj mają niższe minimalne kwoty inwestycji w porównaniu z funduszami inwestycyjnymi, co czyni je dostępnymi dla szerszego grona inwestorów. Ta dostępność w połączeniu z elastycznością umożliwia inwestorom przejęcie kontroli nad swoim losem finansowym i dostosowanie portfeli do ich specyficznych potrzeb i tolerancji ryzyka. Sekcja piąta. Wybór E T F. Określanie swoich celów inwestycyjnych. Zanim zanurzysz się w świat E T F-ów, ważne jest, aby ustalić jasne cele inwestycyjne. Zadaj sobie pytanie: na co odkładasz? Jaki jest Twój horyzont czasowy inwestycji? Szukasz długoterminowego wzrostu czy krótkoterminowych dochodów? Twoje cele inwestycyjne ukształtują proces wyboru E T F-u. Jeśli odkładasz na emeryturę za kilkadziesiąt lat, możesz rozważyć E T F-y, które śledzą szerokie indeksy rynkowe, takie jak S and P pięćset, lub koncentrują się na sektorach długoterminowego wzrostu, takich jak technologia czy opieka zdrowotna. I odwrotnie, jeśli szukasz generowania dochodu w najbliższej przyszłości, możesz rozważyć E T F-y, które inwestują w akcje lub obligacje wypłacające dywidendy. Dostosowanie wyboru E T F-u do celów inwestycyjnych ma zasadnicze znaczenie dla osiągnięcia sukcesu finansowego. Sekcja szósta. Wybór E T F. Zrozumienie śledzenia indeksu. Większość E T F-ów śledzi określony indeks rynkowy, taki jak S and P pięćset, Nasdaq sto lub M S C I Emerging Markets Index. Zrozumienie, jak działają indeksy, jest niezbędne do wyboru E T F-ów, które są zgodne z Twoją strategią inwestycyjną. Indeks reprezentuje koszyk papierów wartościowych, który ma odzwierciedlać wyniki określonego segmentu rynku. Na przykład S and P pięćset śledzi wyniki pięciuset dużych spółek amerykańskich, dając szeroki obraz amerykańskiego rynku akcji. Inwestując w E T F, który śledzi S and P pięćset, zasadniczo inwestujesz w wyniki tych pięciuset firm. Ważne jest, aby zbadać i zrozumieć indeks bazowy, który śledzi E T F, aby upewnić się, że jest on zgodny z Twoimi celami inwestycyjnymi.
Sekcja siódma. Wybór E T F. Nawigacja po wskaźnikach kosztów całkowitych, T E R i płynności. W tej sekcji omówimy, jak te wskaźniki wpływają na Twoje inwestycje. Porównując E T F-y, zwróć szczególną uwagę na wskaźnik kosztów całkowitych, T E R, kluczową miarę odzwierciedlającą roczny koszt posiadania E T F-u. Jest to istotne, ponieważ różnice w T E R mogą znacząco wpłynąć na Twoje długoterminowe zyski. Wskaźnik T E R jest wyrażony jako procent Twojej inwestycji i bezpośrednio wpływa na Twoje zyski netto. Im niższy wskaźnik T E R, tym więcej pieniędzy pozostaje w Twojej kieszeni. Niższe wskaźniki T E R są zazwyczaj bardziej korzystne, ponieważ pozwalają zachować większą część zysków z inwestycji. W dłuższej perspektywie może to prowadzić do znacznych oszczędności. Dodatkowo weź pod uwagę płynność E T F-u, która odnosi się do tego, jak łatwo możesz kupować lub sprzedawać jednostki uczestnictwa bez znaczącego wpływu na cenę. Płynność jest kluczowa, zwłaszcza w zmiennych warunkach rynkowych. E T F-y o dużym wolumenie obrotu są zazwyczaj bardziej płynne, co gwarantuje, że możesz szybko i sprawnie wejść lub wyjść ze swojej pozycji. Wysoka płynność minimalizuje ryzyko dużych wahań cenowych. Ocena zarówno wskaźników T E R, jak i płynności pomaga zidentyfikować opłacalne i dostępne E T F-y dla Twojego portfela. Pamiętaj, że dobrze zbalansowany portfel to klucz do sukcesu inwestycyjnego.
Sekcja ósma. E T F-y w centrum uwagi. Fakty, liczby i opinie ekspertów. Popularność E T F-ów stale rośnie na całym świecie, a biliony dolarów są inwestowane w te wszechstronne instrumenty inwestycyjne. E T F-y oferują inwestorom możliwość łatwego dostępu do szerokiego zakresu aktywów, od akcji po obligacje, a nawet surowce. Ich niskie koszty, korzyści z dywersyfikacji i łatwość obsługi przyciągnęły zarówno inwestorów detalicznych, jak i instytucjonalnych. Dzięki E T F-om inwestorzy mogą zbudować zróżnicowane portfele bez konieczności zakupu poszczególnych akcji. Eksperci finansowi często polecają E T F-y jako podstawowy element zdywersyfikowanych portfeli, szczególnie dla inwestorów długoterminowych. Uważają, że E T F-y mogą pomóc w osiągnięciu stabilnych zwrotów w dłuższym okresie. Chwalą E T F-y za ich przejrzystość, efektywność podatkową i zdolność do zapewnienia ukierunkowanej ekspozycji na określone sektory rynku lub tematy. Dzięki temu inwestorzy mogą precyzyjnie dostosować swoje strategie inwestycyjne. Jednak krytycy czasami argumentują, że proliferacja E T F-ów doprowadziła do zakłóceń na rynku i zwiększonej zmienności. Twierdzą, że zbyt duża liczba E T F-ów może prowadzić do nieprzewidywalnych ruchów cen.
Ważne jest, aby być na bieżąco z ewoluującym krajobrazem E T F-ów i brać pod uwagę różne perspektywy przed podjęciem decyzji inwestycyjnych. Inwestorzy powinni dokładnie analizować ryzyka i korzyści związane z E T F-ami, aby podejmować świadome decyzje.
Sekcja dziewiąta. Podsumowanie. Twoja podróż do inwestowania w E T F-y zaczyna się teraz. Giełdowe fundusze inwestycyjne, czyli E T F-y, zrewolucjonizowały krajobraz inwestycyjny, zapewniając inwestorom na wszystkich poziomach zaawansowania potężne narzędzie do budowania zdywersyfikowanych i opłacalnych portfeli. Rozumiejąc podstawy E T F-ów, definiując swoje cele inwestycyjne i dokładnie rozważając takie czynniki jak śledzenie indeksu, wskaźniki kosztów całkowitych, T R i płynność, możesz rozpocząć swoją przygodę z inwestowaniem w E T F-y z pewnością siebie. Pamiętaj, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem, a wyniki osiągnięte w przeszłości nie gwarantują podobnych wyników w przyszłości. Przeprowadź dokładne badania, zasięgnij porady doradcy finansowego, jeśli to konieczne, i inwestuj mądrze, aby osiągnąć swoje aspiracje finansowe. Świat E T F-ów czeka. Zacznij go odkrywać już dziś.